Siemanko, witam wszystkich. Dzisiaj pokażemy Wam, pokażemy w liczbie mnogiej, jako że za chwilkę dowiecie się, z kim będę ćwiczył, a właściwie komu będę właśnie objaśniał technikę ćwiczeń, a jest nas paru. Dzisiaj będziemy trenowali plecy. Co do pleców, najczęściej widzę błędy w wykonywaniu danych ćwiczeń. Jeżeli mówimy o osobach zaawansowanych, z którymi właśnie będę teraz ćwiczył, z którymi będę miał przyjemność właśnie pokazać również dla Was, jak wykonywać dane ćwiczenia i jak progresować, jak zbudować lepsze plecy, to pracujemy już bardziej na detalach. Jeżeli mówimy o osobach początkujących, to za każdym razem pamiętajcie, że warto jest wprowadzić w trening podstawy, takie jak podciągania czy jakaś um, wariacja martwego ciągu. I tutaj w zależności, jeżeli macie na przykład bardzo długie kończyny, e, albo jeżeli macie już na grubo, nabudowaną tą grubość pleców, to wtedy skupiamy się na przykład na R D L-u przy dwójkach i pośladkach, gdy to jest nasz priorytet, gdy to odstaje. Jednakże jakaś forma bądź S L D L, jednakże jakaś forma martwego ciągu moim zdaniem powinna być w naszym treningu, tak samo jak jakaś forma przysiadów i jakaś forma wyciskania. Tutaj w zależności oczywiście od stopnia zaawansowania, od możliwości regeneracji i tak dalej, to wszystko dobieramy. Jednakże, tak jak mówię, dzisiaj będziemy pracowali troszeczkę bardziej na detalach. Jeżeli jesteś osobą początkującą, to zrobiłbym możliwe w ten sposób, że jeżeli mamy dwa treningi pull, na jednym skupiłbym się bardziej właśnie na tych takich podstawach, a na drugich na tym, co będziemy my dzisiaj robili, bo jednak czucie mięśniowe, które też poruszymy, jest ważne, a jako osoba początkująca nie do końca wiesz, co pracuje. Gdy jesteś osobą zaawansowaną, wygląda to troszeczkę już inaczej i za chwilkę o tym powiemy, ale nie przedłużając, bierzemy się za trening pleców. No i wreszcie mogę przedstawić moich kompanów. Właściwie ja dzisiaj nie treningowo, ale pomyślałem, że wykorzystam ten czas i będę mógł przekazać wiedzę, pouczyć właśnie tej partii, która jest u większości najbardziej oporna. Także jest z nami Norbert, jest Piotr, jest Damian i jest Łukasz, czyli czterech. Będziemy robili dzisiaj troszeczkę inaczej. Zazwyczaj większość z nas ma dwie, trzy serie robocze, jeżeli chodzi o każde ćwiczenie. Jednakże jeżeli chcemy przelecieć wszystkie, całą rozpiskę, większość ćwiczeń, które mamy w dwóch, to zrobimy sobie po prostu po jedną serię pracującą, ale osiem ćwiczeń. To będzie troszeczkę zwariowane, coś innego, ale w ten sposób będę mógł przekazać właśnie jak najwięcej informacji, jak najwięcej wiedzy i to, jak wykonywać dane ćwiczenia, więc lecimy.
Za każdym razem, niezależnie od stopnia zaawansowania, zawsze rozgrzewamy stawy przed treningiem. Do tego, jeżeli macie problemy, macie jakieś bóle, nie bójcie się poćwiczyć w bluzie. W pewnym momencie tak naprawdę, czy to będzie plaża, czy to będzie sesja, czy to będzie scena, to jest wasz cel i wtedy dopiero będziecie chcieli zaobrazować swoją, pokazać swoją sylwetkę, a jak chcecie się przypiąć już i porobić fajne zdjęcia, to po treningu. Ale tak jak widzicie, panowie powoli się rozgrzewają i za chwilkę już będziemy się brać za to, co najważniejsze, za to, co tygryski lubią najbardziej. Dobra, zaczynamy od ściągania. Tutaj mamy super maszynę, ale to jest normalnie imitacja ściągania jednorącz. I za każdym razem, jak pracujemy nad latsami, bo chodzi nam teraz o najszerszy, to chcemy to robić jednorącz. Jeżeli będziemy robili oburącz, no to jak wiemy, tutaj zablokuje nam opcję ściągnięcia, ale gdy się przechylimy lekko i odchylimy w tył, będziemy w stanie ściągnąć na maksa. Ja już wspomniałem, dlaczego nie będziemy robili takich typowych ćwiczeń przyciąg- podciągań i e, martwych ciągów, jako że obecnie my pracujemy nad detalami, nad którymi się chcemy skupić, bo wy już macie masę mięśniową, każdy waży ponad sto kilo, większość bliżej stu dziesięciu. I tutaj już w tym momencie chcemy się skupić nad takimi partiami, gdzie chcemy na przykład ten dół pleców poprawić, bądź powiedzmy grubość, ale gdy ty jesteś na przykład bardzo, bardzo wysoki i zaczniesz robić martwe ciągi od ziemi, no to nie jest to zbyt optymalne, więc wtedy będziemy skupiali się na innym. Ale przechodząc tutaj do ćwiczenia jednorącz, jeżeli mówimy o ściąganiu, to zobaczcie, za każdym razem, gdy już jesteśmy w pozycji, zaprzemy się mocno, prawda? Tutaj zepniemy lekko skos, to to już jest pozycja, w której zostajemy. Nigdy nie chcemy już potem się kręcić, wykręcać, wyciągać, to nic nie daje. Bo tak naprawdę to jest nasze maksymalne rozciągnięcie, jeżeli chodzi o latsy, prawda? I tutaj wtedy jesteśmy zaparci mocno i tak. Wiele osób robi właśnie te dotykanie, żeby sprawdzić czucie mięśniowe. Co do czucia mięśniowego, weźmy pod uwagę to, że jesteście już na tyle zaawansowani, że wiecie, jak wasz mięsień pracuje. Więc nie musicie skupiać się na dopinaniu. Gdy technika jest idealna, gdy technika jest optymalna, to co zrobi ten ruch? Mięsień, który chcemy, tak? Więc nie musimy tutaj wydłużać ruchu, tylko go kontrolować. I to jest różnica też pomiędzy wydłużeniem a kontrolą. I wtedy mamy, jesteśmy już sobie dobrze zaparci i tylko rozciągamy na maksa. Jeżeli jest problem z rozciągnięciem, z wyczuciem tego na początku, to zróbmy pauzę, tak? I tu przyciągamy na maksa w dół. Widzicie różnicę pomiędzy oburącz a jednorącz? Ściągam sobie na maksa, wyciągam, wypuszczam, ale nie wypuszczam barku, a nie rozciągam się tu, bo tego nie chcę. Chcę tu wypuścić i przyciągnąć.
Ok. Zaczynamy dwie, trzy rozgrzewkowe i będziemy przechodzić do jednej roboczej.
I see her rolling up, Uber black Cadillac, high heel boots, and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back. Wanna take a run at that? I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me.
Dobra, seria robocza będzie wykonywana tylko do upadku pierwsza, ale nie poza upadek. Nigdy nie wychodzimy poza upadek w pierwszej serii roboczej, jako że w pierwszym ćwiczeniu, też w pierwszej serii roboczej, jako że potem to ma strasznie negatywny wpływ na cały trening. Jak już potem robimy sobie ćwiczenia, to możemy wyjść poza upadek, może nam ktoś pomóc, ale do zakończenia pierwszego ćwiczenia nie robimy poza upadek.
I feel like an addict 'cause she's sex, drugs, cocaine. Got a fine little body and her mind's kinda naughty. They say that once you taste it, you cannot replace it. She could get you high, all the dopamine inside triggers fast once she's naked. Her body's a creation. They say the devil made her for his entertainment, but even he couldn't learn how to contain it. Her high heels make a damn good statement. There is no replacement, a body by Satan. She got a bad little waist and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, Casamigos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for a taste, and I'll show you how I make everything just fade away. Cause she's like sex, drugs, cocaine.
Pierwsze ćwiczenie za nami. Zrobiliśmy sobie ściąganie. Teraz troszeczkę inna wersja ściągania. Będzie to kas row, tak zwany kas. Przyciąganie z góry wyciągu, tak to można nazwać. Przyciąganie wyciągu górnego. I będziemy ściągali, jak zobaczycie, ruch będzie szedł nam tu, ale od góry będzie trajektoria tam, nie tam, tylko, czyli będziemy się skupiali nadal nad tym dołem pleców. Mamy dwie ławki, bo będziemy sobie robili we dwóch. W sensie, żeby nie tracić czasu, wiecie, o co chodzi. I teraz tak, patrzcie. Ustawimy jedną ławkę tu, drugą sobie naprzeciwko i ja po prostu będę chodził przechodził, żeby nie tracić czasu. Tu już zrobimy tylko i wyłącznie jedną serię rozgrzewkową i od razu jedną serię roboczą, czyli dobierzemy sobie mniej więcej ciężar od razu, będziecie czuli, prawda? I zrobimy sobie serię roboczą, rozgrzewkową, przepraszam, na więcej powtórzeń troszkę. I teraz tak, potrzebujemy się nie zabić przede wszystkim, potykając się o ławkę, to jest ważne, ale potrzebujemy pojedynczego uchwytu. Tak, tam już możecie ustawić drugą ławkę. Może być ten. Dziękuję. I teraz tak. Popatrzcie. Yy, dobra. Okej. Okej. Dobra. Ciężar na razie nie ma znaczenia, bo chcę wam pokazać, bo jestem słaby, a chcę wam pokazać ćwiczenie. I teraz popatrzcie. Ławka nie, nie ma być na dziewięćdziesiąt stopni, tylko tak, żebyśmy byli zaparci, siedzieli sobie o tak, prawda? Za chwilkę zobaczycie, jak przyciągnę, jak to ma wyglądać. To jest ściąganie z wyciągu górnego, tak? Siadamy sobie i zobaczcie, jestem lekko odchylony, ale zaparty, czyli jestem w miejscu. To jest mój maks zakres, tak? Mam na maksa rozciągniętą łopatkę i teraz skupiam się na dole tego najszerszego znowu. To jest kolejna, kolejna wariacja, w której chcemy się skupić na dole najszerszego. I celuję tu. I to jest nasz maks. Tu doszliśmy, ściągnęliśmy, tak, znowu jesteśmy leciutko przechyleni, odchyleni, klatka piersiowa prosto i hop. Max. I teraz celujemy tu. Hop. Będziemy robili na zakresie dziesięć dwanaście mniej więcej. Jedną i teraz tak.
Czy będzie ciągało się
Eee, tutaj Norbert chyba musisz troszeczkę do mnie.
Albo na dwie w końcu się będzie ciągało z dwóch. Będzie krótszy, wiesz, w sensie będzie będzie za, za, zapięte.
Nie trzeba. Tak, po prostu do mnie. I teraz tak, poczekaj Łukasz. Zobacz, tu jesteś o tak, to jest twój maks, tak? To już jest maks. Wyciągnąłeś, rozciągnąłeś. I teraz idziemy w dół. Dawaj, dawaj i zobacz. Tu się przechyl w bok, zepnij skos, odchyl się minimalnie. To jest maks. I teraz chcę, żebyś dotknął mi tu. O! To jest idealnie. I zostań w tej pozycji. Ten bark w dół i zostań. Zostań, dawaj, dawaj, wyciągaj, wyciągaj, wyciągaj. To jest maks. I tutaj macie stop, tak? To jest maks rozciągnięcia. I dawaj w dół. Ok, osiem powtórzeń. Norbert. Wyprostuj się, odchyl się do mnie. I teraz tak, tu i tu. Tak. Ale łokieć tu i chcę, żebyś mi szedł po żebrach. Jeszcze bliżej. O, to jest twój maks. Tu jesteś przyklejony i zostajesz. Tak, ale jeszcze do przodu, do przodu, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Stop i tu. O. I tutaj zobaczcie. Dawaj, dawaj, jeszcze zrób. Do mnie chodź. Do mnie się odchyl. O, i zobaczcie teraz. Rozciągnij, zatrzymaj się. Widzicie, tu mamy maks. To jest maks rozciągnięcia. I dawaj, ściągamy tu.
Ok, teraz jeżeli chodzi o pomaganie. Jak zobaczycie, Piotr tak naprawdę tylko kładzie rękę i pomaga mu jak najlżej. To samo zaraz będzie robił Norbert. Przejdziemy sobie do ostatnich powtórzeń i Damian dosłownie położy mu rękę i zrobi tylko tyle. Żeby cały czas Norbert wykonywał jak najwięcej ruchu. Spokojnie, zwolnij, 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 nie wyciągaj barku. O. I teraz tu. Chcę, żebyś poczuł aż tu. Dawaj, nie wyciągaj się w górę. To jest twój maks. I chodź tu do mnie. I zostań. O, stop. O. I zobaczcie teraz, Damian jak będzie mu pomagał, to dosłownie będzie tylko kładł rękę na i jak najwolniej. I to samo, to samo tutaj będzie Piotr robił. Potem się zamienią i też. Znowu ćwiczenie, jeżeli chodzi o szerokość. Tak jak mówię, dzisiaj będzie więcej ćwiczeń, ale mniej serii roboczych. Tylko jedna seria robocza, także panowie, sto procent siebie. I teraz znowu ta sama zasada. Pamiętajcie, noga ręki pracującej za każdym razem zapiera. Mocno stoimy sobie, tutaj noga na ziemi, stabilnie, jestem zaparty. I teraz tak, pchnę klatką, bo zobaczcie, jeżeli pchnę klatką i będzie ciężar w tą stronę szedł, to automatycznie nie ma opcji, żebym pracował niczym innym, tak? Jeżeli tak samo będziemy robili sobie upper back potem, napieram klatką, tak? Już ostatnie powtórzenia wiadomo, jeżeli nawet troszeczkę oszukamy, żeby dobić czasami można, ale nie żeby to było od trzeciego powtórzenia, wiecie, bujanko, co nie? Jak najwięcej staramy się wykorzystać, a potem co najwyżej dobić, jeżeli ćwiczymy sami. Jeżeli mam partnera, to zawsze na maksa. I teraz tak, Znowu, patrzcie, czasami jak te maszyny, nie macie tej opcji, prawda? Nie mamy tej opcji czasami, żeby sobie tutaj bujnąć, tak? Czasami mamy tą maszynę po prostu zmontowaną. I wtedy, jeżeli ona jest zmontowana, troszeczkę przechylamy się w bok i już jesteśmy na miejscu, tak? Pracującym. Teraz klatka w górę, tak jak mówię, napieram. Jestem zaparty i zobaczcie, bark trzymam w dół, oba barki w dół, na ile dam radę. I teraz hop, tu jest maks, to jest mój maks. Nie muszę robić tego, bo wtedy przenoszę, tak? I hop, tu jest mój maks, rozciągnąłem na maksa i przyciągam tu. Hop, jak najbliżej, chcę przykleić praktycznie. Wtedy dzięki temu, że jestem tu, mogę sobie... O. I zobaczcie, chwyt nie musi być tak. Może być tak. Dalej mam tu, tak? Hop, jestem mocno zaparty, trzymam. Hop. Nie spinam, nie skupiam się na spinaniu, tak jak mówię. To, co ma wykonać, jeżeli technika jest prawidłowa, wykona pracę. Hop. Hop. I rozciągam na maks. Dobra. Kolejna rzecz, jeżeli macie problem i w głowie wiecie, że zaczynacie szarpać i tak dalej, na początku, dopóki nie wyszlifujecie tego ruchu, za każdym razem pauza lekka i wtedy wiem, że sobie wtedy tak na dole przy pauzie mogę pomyśleć, ok, bark w dół, ręka w dół, hop. I znowu pauza, myślę, hop. Dobra, teraz się podzielimy, żeby troszeczkę przyspieszyć działanie. I będą dwie osoby robiły na T-barze, dwie osoby na przyciąganiu, a potem się zamienimy. Będzie po prostu grupa, która działała na T-barze, działała na przyciąganiu, a ta co na przyciąganiu, na T-barze. Najpierw T-bar. I tutaj to są podobne ćwiczenia, więc podobne mechanizmy działania. Chcemy się skupić na upper backu. I teraz tak, stajemy sobie tutaj zaparci mocno I zobaczcie, łapiemy nachwytem, nie chcemy tego chwytu, chcemy nachwyt. I teraz zdejmujemy, napieramy klatką, wypuszczamy łopatki na maksa i tak jak mówiłem, nie musimy odchylać, tylko chcemy przyciągnąć jak najdalej, spiąć plecy i wypuścić. Rozciągamy i hop. I oczywiście, tak jak wspomniałem, gdy jesteśmy sami, gdy ostatnie te ruchy minimalnie odchylimy, jest ok. Gdy zaczniemy szarpać na tej zasadzie, możemy się bardzo mocno skrzywdzić. I tu podobna analogia działania. Łapiemy sobie, napieramy klatką i znowu rozciągamy łopatki i jak najdalej. Hop. Znowu. Wyciągamy. Wyobrażamy sobie, jakby nasze barki chciały objąć klatkę, przytulić klatkę piersiową, a tu przyciągając obejmują kręgosłup. Także grupa jedna, czyli Norbert i Damian zrobicie tu, a Piotr i Łukasz tam. Jeżeli chodzi o upper backa najszerszy, przy najszerszym możemy zrobić troszeczkę większą ilość powtórzeń, jeżeli chodzi o drugą serię. Jeżeli chodzi o upper back, tutaj trochę tego klamotu trzeba. To jest bardzo duży i silny mięsień, więc tutaj na przykład zrobimy sobie osiem dziesięć, ale takich solidnych powtórzeń naprawdę mocno. Jedna seria robocza. Ok. Kolejne ćwiczenie, którym będziemy się teraz zajmowali, to jest narciarz. Mamy dwie bramy, więc po prostu będzie to w miarę szybkie, będzie jedna seria rozgrzewkowa u każdego i potem przejdziemy do serii roboczej. Zazwyczaj, tak jak mówię, musicie być zaparci, czyli tutaj mamy ławkę, powiedzmy, to jest mniejszy ciężar i zobaczcie, rozciągamy na maksa, chwyt lekko skierowany na siebie, trzymamy mocno i tu jesteśmy już na maksa rozciągnięci, tak? To jest maks. I teraz ściągamy, zobaczcie, na prostej ręce, tu. Czy prędzej, czy później dojdziemy tam, gdzie trzeba, tam, gdzie chcemy, tak? Więc będziemy sobie działać tu, rozciągamy na maksa i teraz ściągamy, hop, mamy maks. I teraz patrzcie, tutaj kontroluję mocno, kontroluję mocno. I zobaczcie, nie muszę tu się stać i macać, tylko wiem, że mięsień mi pracuje, wykona robotę, technika jest dobra, hop.
Zapraszam każdy po serii rozgrzewkowej cztery, cztery e, uchwyty, cztery osoby. Proszę. Dobra. Będziemy robili ściąganie. To jest ostatnie ćwiczenie na dziś. Jedna seria robocza. I teraz siadamy sobie w ten sposób. Hop. Zobaczcie, łokcie idą tu. Rozciągam barki, wypuszczam do uszu. I tu ściągam na ile dam radę. Na maksa rozciągam. Wypuszczam barki, rozciągam plecy. Pełny zakres. I hop. Zawsze miło jest się spotkać w większym gronie, jest to ciekawie, jest to zabawnie, jest to coś nowego. No i jeżeli ktokolwiek chce przyjechać z grupy, zapraszamy oczywiście, dołączajcie się do treningu, bo zawsze można coś zrobić lepiej, zawsze można coś poprawić, czy to jest pozowanie, czy to jest trening, czy to jest dieta, czy to jest wbijanie. Można lepiej zrobić <laughs> lepszą iniekcję i tak dalej. Zapraszamy Was na kolejne materiały, na pewno będą, bo, bo wszyscy mieszkamy w sumie blisko i może tym razem my gdzieś zawitamy, nie wiadome, ale, ale nie będziemy zdradzać wszystkich tajemnic. Zapraszam do obserwowania Instagrama, pa, Instagramów pana, panów Koty cztery Ry, Smurfcox, David Peter Classic Bodybuilder i Norbert B B. Wszystko pamiętam. Zostawcie suba, komentarz, łapkę w górę i widzimy się już niebawem.